Dzień dobry Państwu. Nazywam się Andrzej Opejda, a w tym krótkim wideo chciałem Państwu zwrócić uwagę na to, co dzieje się ważnego w horoskopie Ukrainy, że aż tak bardzo przykuwa ponownie uwagę mediów. Omówię astrologiczne aspekty, aktualne tranzyty oraz ich wpływ na politykę i relacje międzynarodowe. A zatem, co mamy takiego w horoskopie tranzytowym Ukrainy? Dzieje się tu bardzo dużo. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na tranzyt Plutona do urodzeniowego Saturna. Saturn to, jak wiadomo, są to wszelkiego rodzaju struktury formalne, granice. Można tutaj spodziewać się powiązania z transformacją tych wszelkich struktur państwowych i gospodarczych oraz także ze zmianą granic. Chciałem zwrócić uwagę, że, że ten tranzyt Plutona nie jest jednorazowy. On wielokrotnie będzie się przesuwał przez Saturna oraz także przez ascendent. Niewiele państw może coś takiego wytrzymać. Zobaczymy, jak będzie to z Ukrainą. Oprócz tego mamy opozycję Saturna do urodzeniowego Marsa. Obydwa punkty horoskopu to ma- malefiki. Też nie wróży to niczego dobrego i można wnioskować, że nie będzie żadnego planu pokojowego podpisanego. Dodatkowo aferę korupcyjną można byłoby wytłumaczyć kwadraturą Urana do Wenus, Merkurego i Jowisza. Merkury, wiadomo, są to transakcje. Wenus i Jowisz bogactwa, wszelkiego rodzaju wartości, zasoby. Wydaje mi się, że tu możemy znaleźć wytłumaczenie tego, co obecnie dzieje się na, na Ukrainie. Ale zobaczmy, co dalej będzie się działo w najbliższych miesiącach. Tutaj pozwoliłem sobie pokazać Państwu trochę tranzytów comiesięcznych.
Proszę zobaczyć, że cały czas aktywny jest ascendent i Saturn urodzeniowy. Aktywizowany jest przez Plutona, który w tej i we w te przychodzi. Dodatkowo Uran dołącza i tranzytując imum celi. Też może być to bardzo burzliwy okres dla stabilności państwa. Później oczywiście jeszcze Jowisz przejdzie przez ascendent. Być może to okaże się w końcu dobrym znakiem, ale to dopiero w, pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Mamy już obecnie dwa tysiące dwudziesty siódmy i Pluton dalej aktywny jest na ascendencie. To wszystko stanowi bardzo niebezpieczny okres dla kraju. Więc nie wiadomo, czy Ukraina pozostanie jeszcze taką Ukrainą, jaka jest obecnie. Osobiście wątpię. Będzie musiała niestety uznać kapitulację i mm, pogodzić się z utratą dwudziestu procent swoich terytoriów. To tyle w tym krótkim wideo. Dziękuję Państwu za uwagę.